Ułożymy, oczywiście nie samodzielnie, z pomocą wyspecjalizowanego przedsiębiorstwa, zarówno kolektor ściekowy sporej średnicy, jak i wodociąg podobnej średnicy pod rzeką, ze względu na to, że potrzebujemy mieć dodatkowe, nowe zasilanie w wodę miasta, bo ten rurociąg prowadzi wodę od Siedlic, czyli od naszego największego ujęcia, które to praktycznie rzecz biorąc jest no, takim gwarantem, że nam póki co przy tych warunkach hydrogeologicznych, jakie mamy, zapewnia dostawę wody do tych wszystkich miejsc, które obsługujemy, więc prawie cały związek celowy gmin MG6, czyli Gorzów i okalające gminy. To będzie przedsięwzięcie takie trochę inne, dlatego też i ze względu na wielkość średnicy, i głębokość, i przejście pod rzeką, no jest to inwestycja kosztowna, ale dla zapewnienia bezpieczeństwa zasilania w wodę miasta i nie tylko miasta i odprowadzania ścieków z południowej części bardzo ważna inwestycja. Więc chcemy ten kolektor ściekowy, który odprowadza ścieki z południowej części miasta, no i wodę ze strony Siedlic chcemy wybudować jako nowy, żeby służył na następne długie, długie lata.